Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Szymon Moszny, a ze mną jest, jak zawsze, jeden niezastąpiony, <laughs> wyjątkowy Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych.
Witamy.
Chociaż Kacper, nie wiem, powinniśmy się śmiać dzisiaj?
No,
Czy, czy na poważnie bardziej? Bo już w sumie...
zależy. Ja, ja ogólnie cieszę się bardzo, że Cię widzę, dlatego ja mam uśmiech na twarzy, nie?
No ja też.
To tylko z tego powodu. Może sytuacja na świecie e, jakby nie, nie kieruje się ku temu, żeby gdzieś tam się cieszyć i radować, ale e, no, zobaczyliśmy się, nagrywamy. Coś tam zawsze pozytywnego można z tej sytuacji wynieść.
Dobra, to, to, nie, to, to nie będziemy wprowadzać gromowego nastroju, dobra?
Nie, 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 nie. To, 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 to,
Bo już wystarczająco to wszystko, co się dzieje na świecie i tak już wpędza wielu ludzi w grobowy nastrój, to postaramy się tego nie robić.
to nie w naszym stylu na pewno nie.
Ech, porobiło się.
No, trochę się porobiło, co? Niedawno wyszliśmy z jednego gdzieś tam zamknięcia, a teraz kierujemy się, nie wiadomo, czy ku drugiemu, czy nie, no ale no, sytuacja nie jest zbyt e, ciekawa.
Mm. Wiecie co, ja w branży fitness pracuję dwadzieścia lat, znam naprawdę całą masę trenerów personalnych, znam właścicieli klubów, znam menadżerów w różnych sieciach, znam ludzi, którzy są związani z branżą fitness, wiecie, z kwestiami pobocznymi, poczynając od produkcji, sprzedaży suplementów, przez nawet dostarczenie ludzi, którzy pracują jako służby porządkowe w klubach fitness, instruktorzy, no i generalnie ludzie są załamani, bo decyzją jedną, mniej lub bardziej, z naciskiem na mniej przemyślaną decyzją rządzących, całą naszą branżę, czy prawie całą naszą branżę zamknęli. Dopiero kiedy faktycznie udało nam się wyjść z lockdownu i pozbierać, no jakby nie było po niemożności pracowania w najlepszym <laughs> możliwym okresie w naszej branży, to przeczekaliśmy wakacje, które zawsze są słabe, a jak już się zaczął kolejny okres, który dla naszej branży powinien być najlepszy, znowu stwierdzili, że nas zamykają. Słyszałeś dlaczego?
Mm. A tu, tu chodzi o sufity, tu chodzi o wilgoć, czy o co chodzi?
Sufit, tak. Dokładnie. Minister Horała powiedział, że zamknęli kluby fitness, bo sufity są w nich za niskie.
Tak, tak, tak. Ciekawe, ile razy pan minister był na treningu i trenował siłowo siłownię.
Jedno jest pewne, nie był w McFicie <laughs> raz na treningu, bo zdecydowanie, panie ministrze, w McFicie, tam gdzie my pracujemy, sufit ma przynajmniej dwanaście metrów.
<laughs> Na pewno nie.
Sięga do dachu ponad pierwsze piętro. Zapraszamy serdecznie na trening, a do mnie albo do Kacpra. Pokażę panu, jak to wygląda. Bardzo pozytywnie oczywiście.
Obniżymy ceny za pakiet, nie wiem.
Może zmieni pan zdanie. My obniżymy cenę za pakiet, a pan obniży swoje zdanie o niskich sufitach. E, ale na poważnie. E, siłownie się zamknęły, kluby fitness się zamknęły, ale tak naprawdę się nie zamknęły.
Mhm. No i jest y, paru gdzieś tam racjonalnie myślących przedsiębiorców, którzy zrobili wszystko, żeby jakby tą sytuację uratować. Organizowane są różne jakie zawody, gdzie każdy tak naprawdę może być uczestnikiem, tudzież sportowcem. Organizowane są maratony, ultramaratony, nie wiem, nawet zawody w trzymaniu planka przez <laughs> dwie trzy godziny.
Okej.
E, wypożyczanie sprzętu, nowe się otwierają, co jest też bardzo fajnym rozwiązaniem. No jakby Mnie to bardzo raduje, bo jakby mając możliwość trenowania, no, trenowania gdzieś tam, tudzież pracowania, ja po prostu czuję, że żyję, więc jakby doceniam każdą taką, e, moim zdaniem bardzo przemyślaną decyzję i raduję się, że tacy ludzie jeszcze istnieją. Nie? Pomijając oczywiście te wielkie korporacje, które no niestety e, muszą się zamknąć, no to bardzo się cieszę, że...
Muszę się zamknąć. Ale Kacper, zdajesz sobie sprawę, że robienie zawodów w planku, strongman, wyciskanie jakichkolwiek, czy tworzenie kościołów, nie wiem, wyznawców świętego teścia, bo też z czymś takim spotkałem, wiesz, że to jest działanie na granicy prawa i w zasadzie nie jest powiedziane, że za chwilkę tego nie ukrócą.
No, oczywiście, że tak.
Natomiast kluby fitness mogą działać, yy, jeśli spełniają dwa warunki. Pierwszy warunek to jest taki, że ten klub musi być klubem sportowym, w którym ćwiczą sportowcy, mhm. czyli kluby, w których od zawsze były jakieś sekcje trójboju siłowego, kulturystyki, sportów walki, no to takie kluby mogą być otwarte. Druga przesłanka, co jest bardziej um, dla nas interesujące, jest taka, że można prowadzić treningi z klientem jeden na jeden. Czyli trener może wziąć klienta, wejść z nim do klubu fitness, który jest otwarty, zrobić z nim trening, bo w takim wypadku to jest dozwolone. Ale już nie dozwolone, żeby trener sam <laughs> przyszedł i zrobił trening. Taki paradoks.
Tak, albo jego podopieczny zrobił sam trening.
Sam nie może, sam nie można. Można z kimś, samemu nie można.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czyli, czyli jak chcesz trzymać super dystans, to, to nie możesz tego robić, a jak chcesz być bliżej trenera albo podopiecznego, to już można ćwiczyć.
Blisko to tak. Chodzi chyba o wzmacnianie i pielęgnowanie relacji międzyludzkich, tak mi się wydaje.
Więzi. Czyli o to w tym chodzi wszystkim, o wzmacnianie relacji.
<laughs> Tak mi się wydaje.
<laughs> No.
Dlatego taka ilość depresji, samobójstw, to wszystko przez wzmacnianie relacji w tym czasie.
No, to jest akurat smutno, o czym mówisz.
<laughs>
Natomiast słuchajcie, no prawda wygląda w ten sposób, że na ten moment, e, dzisiaj, dziś jest trzeciego października, bo muszę to powiedzieć, <laughs> listopada, przepraszam, trzeciego listopada, e, na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda tak, że dużo klubów jest otwarta, więc jeśli chcecie ćwiczyć, jeśli ktoś chce ćwiczyć, znajdzie na to sposób.
Listopada. Listopada, tak. Szczęśliwi czasu nie liczą.
Natomiast no nie wiadomo, co będzie dalej, no bo jeśli przyrost zakażeń cały czas będzie aż tak bardzo rósł, no to nie jest powiedziane, że nie wprowadzą znowu lockdownu, chociaż są takie plany. Być może w momencie <laughs> tego materiału już jest lockdown i wszystko, tym, o czym gadamy, jest nieaktualne. Natomiast słuchajcie, prawda wygląda w ten sposób, że jeśli ktoś chce ćwiczyć, niech ćwiczy. Jeśli macie w swojej miejscowości klub, który jest sportowy, z jakąś sekcją, z małą siłownią, idźcie ćwiczyć. Powiem wam szczerze, że w ilu siłowniach byłem, z iloma trenerami nie rozmawiałem, a rozmawiałem z dziesiątkami trenerów przez media społecznościowe, bo też do mnie piszą i pytają się o to, co robić. Jest naprawdę bardzo mało ludzi w klubach. Pomimo wszystko, że niewiele klubów jest otwartych, to mimo wszystko są pustki. Ja dzisiaj robiłem treningi, słuchaj, robiłem przez trzy godziny rano.
Byłem tam na chwilkę i widziałem.
Ta, i obok mnie byłem ja z moim klientem, oprócz mnie była jeszcze jedna osoba. Potem ta osoba poszła, więc byłem sam z klientem.
Tak, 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 tak. No, w klubie, w którym ja trenuję, też jest maksymalnie o jednej godzinie z rana, tak jak ja zaczynam prowadzić treningi, cztery, pięć, sześć osób maksymalnie, no na naprawdę bardzo dużej powierzchni, więc tam naprawdę nie ma się czego obawiać.
Cały... A jest nisko sufit, czy
Jest bardzo wysoko sufit, bardzo wysoko sufit.
U mnie,
Piękne karnisze i wysoki sufit.
u mnie jest umiarkowanie wysoko, <laughs> ale za to klimatyzacja dobrze chodzi, bo to jest centrum handlowe.
No właśnie, nie, no jeżeli naprawdę, jeżeli ktoś w tym okresie chce trenować, znajdzie na to rozwiązanie. No, no ja na poprzednim zamknięciu przez trzy miesiące trenowałem w garażu, zbudowałem przyzwoite kilogramy masy mięśniowej, więc naprawdę no da się zrobić wszystko, wystarczy tylko chcieć, nie?
Hmm.
I jakby motywujemy i zachęcamy do tego, żeby jednak tą sprawność, gdzieś tam aktywność fizyczną e, pielęgnować, dbać o to, e, no bo wtedy o wiele lepiej się żyje, nie? Gdzieś tam wytwarzane są hormony szczęścia i tak dalej.
Nawet, słuchaj, dokładnie, nawet wiesz, nawet w warunkach domowych, nie wiem, jak ma się gum, można ćwiczyć z gumami, nawet jak się nie ma gum, to przecież można ćwiczyć chociażby z obciążeniem własnego ciała.
No oczywiście, że tak jest milion sposobów, naprawdę.
Słuchajcie, ostatnio wypuściłem nawet e-booka, którego sprzedaję w bardzo niskiej cenie, z pięćdziesięcioma ćwiczeniami, z obciążeniem własnego ciała, z planami treningowymi, z progresją, po prostu żeby ludzie wiedzieli, co robić samemu. Ja to zrobiłem dla moich podopiecznych, bo wiesz, dla mnie sporo ludzi ćwiczyło, potem była, były trzy miesiące przerwy i wiesz, te, przez te trzy miesiące ludzie nie robili nic.
No.
Potem się okazało, że wiesz, na przykład ktoś ćwiczył cały czas, plecy go nie bolały, potem po trzech miesiącach, słuchaj, tak go rąbały, że musiał znowu miesiąc ćwiczyć, żeby znowu wrócić do, do punktu wyjściowego sprzed, sprzed pandemii.
Mhm, mhm. No, no oczywiście.
Tak samo teraz, słuchaj, w momencie, w którym ogłosili, że jest zamknięcie klubów, słuchaj, każdy jeden z moich podopiecznych pytał się, <laughs> to gdzie się przenosimy.
No, no, no. No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Słuchaj, ludzie bardziej chyba się boją w tym momencie tego, że znowu zaczną cierpieć ból, nie wiem, kręgosłupa, kolan, barków, yy, niż, niż faktycznie tego zagrożenia.
No.
Oczywiście nie można bagatelizować tego zagrożenia, trzeba dbać o higienę, dystans, maseczki, no ale tak czy inaczej to nie może nam wpłynąć aż tak komplikująco na życie.
No, no. No oczywiście, że tak. No tak, oczywiście. No, bo jakby no, tym się zajmujemy, to aprobuje siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent naszego czasu w ciągu dnia, więc jakby no, gdzieś tam przykre byłoby, gdyby gdzieś tam całkowicie zakazano nam to robić, a my będziemy raczej walczyć, żeby no, móc robić to, co lubimy robić, no bo to jest jakby w życiu najważniejsze, nie?
Wiesz, że widziałeś, jak wzrosła, wzrosło spożycie alkoholu w tym roku? Horrendalnie wzrosło spożycie.
No, widziałem. Ja dalej piję, ja dalej piję tylko raz w roku w mojej urodziny, za dwanaście dni sobie walnę, więc, <laughs> więc przez miesiąc nie będziemy nagrywać materiału, bo będę na bombie cały czas.
Wiesz, to jest straszne, bo, no bo zobacz, jednak jakby nie patrzeć, trening z, wpływa pozytywnie na odporność, prawda?
<laughs>
Trening wpływa korzystnie na obniżenie poziomu stresu.
Bardzo, to, bardzo pozytywnie.
Wpływa korzystnie na obniżenie poziomu lęku. Znowu, jak nie możesz ćwiczyć, to podwyższony poziom stresu i lęku wpływa negatywnie na odporność. Czyli koniec końców, jeśli ktoś po prostu zafiksuje się na tym, że, że będzie źle, no to jakby samemu generuje sobie takie mechanizmy w ciele, które tak mu obniży odporność, że faktycznie może być nie najlepiej.
Tak, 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 tak. Oczywiście, a tak jak, nie wiem, no dobrze, yy, trenując w warunkach domowych, co prawda nie da się może zbudować w tym okresie ultra fajnej, jakościowej masy mięśniowej, ale jeżeli chodzi o utrzymanie tego, co zbudowaliśmy, jeżeli chodzi o sprawnie przeprowadzoną redukcję, to jest idealny moment, żeby się tym zająć.
Czyli każdy moment jest dobry, żeby ćwiczyć.
No pewnie, że tak. A wiesz, co jest fajne? Jak teraz trzeba szukać plusów w tym wszystkim, jak w tym momencie ktoś się nauczy ćwiczyć samemu w domu bez obciążenia, to potem wszędzie, gdzie nie pojedzie, na jakiekolwiek wakacje, do jakiego hotelu, zawsze będzie umiał ćwiczyć.
Tak, dokładnie, dokładnie.
I tego się będziemy trzymać. Zrobimy jakiś trening dzisiaj sobie, co?
No, no, no. Pewnie, że tak, jasne, że tak, oczywiście.
Dobra. Zrobimy za chwilę trening, to będzie w innym filmie oczywiście i pokażemy Wam, że naprawdę można ćwiczyć samemu w domu bez obciążenia zewnętrznego, naprawdę się spocić i spompować. Będziemy pompować. Będziemy pompować.
Pompować wszystko, co się da. <laughs> E, tak, jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali jeszcze jakiś materiał, w którym poruszamy aktualne tematy, e, napiszcie, o czym mamy porozmawiać. My oczywiście odniesiemy się do tego. Zachęcamy do subskrybowania kanału, komentowania, lajkowania. Kacper Bąkiewicz i oczywiście Szymon Moszny.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.